No i cześć, witajcie dzisiaj sobie na teścik znów Curry King, ale teraz wleci taki z kiełbaskami drobiowymi. Więc tego jeszcze nie próbowaliśmy. Jestem ciekawy, jak te kiełbaski smakują, czy może są lepsze, jaki to sosik. No i co? Czas sprawdzić, czy lepsze od normalnego currywursta. Widzimy się na teście oczywiście. Witamy się już na teście kolejny Curry King z serii i teraz mamy tutaj takie kiełbaski drobiowe w sosie chyba curry. Tak przypuszczam, tak przypuszczam. Tak, dokładnie, z curry sos, ale ta kiełbaska, ale ta kiełbaska już jest inna. No i jestem ciekawy, czy przebije normalnego currywursta. Także próbuję. Oczywiście dwie minuty, siedemset pięćdziesiąt watów, mikrofala lub podgrzewamy w wodzie. No i gotowe mamy te kiełbaski drobiowe. Sos jest ten sam curry, więc głównie chodzi o te kiełbaski, czy są lepsze od, od tych normalnych wurstów. No i co, próbujemy z sosikiem. Ta firma jest naprawdę dobra, więc wszystkie prawie pozycje są ok, ale która jest najlepsza? Na razie currywurst normalny z ostrym sosem. Próbuję. Musiałbym mieć drugie obok siebie, żeby na sto procent, na sto procent potwierdzić to, co teraz powiem, bo wydaje mi się, że te kiełbaski mi bardziej smakują. No. Tak, są smaczniejsze, są zdecydowanie smaczniejsze. Także sosik identyczny, ten sam, curry, ale kiełbaski, kiełbaski lepsze. Także na pierwszym miejscu są tutaj Curry Kingi z ekstra szarf, y, sosem. Jak na razie te kiełbaski zajmują drugie miejsce, currywurst trzecie. No i jeszcze do sprawdzenia mamy tutaj Curry King, y, z sosem salsa. Też jestem ciekawy, ale to już w następnym teście. Także te są bardzo dobre, wlatują na drugie miejsce. Mhm. Nie wygrają z tymi tylko dlatego, że tam jest zarąbisty ostry sos, który ja lubię.